Przyjmij wygodną pozycję, niech kręgosłup będzie wyprostowany, a ramiona rozluźnione. Zrób delikatny wdech przez nos i spokojnie zamknij oczy. Na początek skup swoją całą uwagę na oddechu. Bardzo delikatne i powolne wdechy nosem i jeszcze spokojniejsze wydechy przez nos. Wyobraź sobie, że jesteś w niedużej, drewnianej chacie zbudowanej z wielkich bali. Jest środek zimy. Wewnątrz jest przytulnie i bezpiecznie. Słyszysz, jak ogień trzaska cichutko w kominku. Wyglądasz przez oszronione okno. Jest wieczór, dostrzegasz, jak w delikatnym świetle odbijają się duże płatki śniegu spadające na ziemię. Obserwujesz, jak tańczą w powietrzu i przyklejają się do ramy twojego okna i każdej innej płaskiej powierzchni. Ziemia, wszędzie jak okiem sięgnąć, pokryła się białym, skrzącym się dywanem. Cały ten obraz, który masz przed oczami, hipnotyzuje i sprawia, że ciężko odwrócić wzrok. Jest to bardzo kojąca i uspokajająca scena, gdzie wszystko pokryte jest miękką, niemal pluszową kołdrą białego puchu.
Twoja chata znajduje się u podnóża góry. Nieco dalej jest mała wioska. Widzisz światła palące się na ulicach i w domach. Ta chata to twój azyl, twoje bezpieczne miejsce. Wystrój wnętrza chaty kojarzy ci się ze świętami Bożego Narodzenia, które były dla ciebie najszczęśliwsze i zachęca do wyobrażenia sobie swoich idealnych świąt. Zatop się na chwilę we wspomnieniach i marzeniach. Co sprawiło, że były to najlepsze święta? Kto był wtedy razem z tobą? Gdzie one się odbyły? Jakie zapachy kojarzą ci się z tym wydarzeniem? Wpatrujesz się w kominek i żywy ogień spokojnie trzaskający w nim co jakiś czas.
Nad kominkiem tradycyjnie wisi duża świąteczna skarpeta, czekająca na zapełnienie prezentami. Wspomnienia te i wyobrażenia są bardzo poruszające. Budzą szereg ciepłych, wzruszających emocji, a może także pewien rodzaj tęsknoty. Te wszystkie emocje są dobre, należą do twojej historii i twoich marzeń. Czujesz, jak doświadczane szczęście i wzruszenie wypełnia cię od stóp do głów, przynosząc ulgę i ukojenie. Będąc pod wpływem wspomnień, postanawiasz wyjść na spacer, doświadczyć na własnej skórze tej zimowej, kojącej aury. Zakładasz ciepłą kurtkę, szalik, czapkę i rękawiczki. Kierujesz się w stronę drzwi. Zakładasz zimowe buty i wychodzisz, zamykając za sobą drzwi na klucz, który chowasz do kieszeni.
Powietrze na dworze jest zauważalnie chłodniejsze. Dostrzegasz wyraźną parę, która ulatnia się z każdym twoim oddechem. Rześkie, ale oczyszczające i pobudzające. Spacerując wydeptanymi ścieżkami, obserwujesz skrzący się wszędzie dokoła biały, zmarznięty puch. Ten spacer działa bardzo relaksująco. Czujesz się coraz bardziej beztrosko. Wspomnienia świąt obudziły twoje wewnętrzne dziecko, które potrzebuje poczuć tę niczym nieskrępowaną dziecięcą wolność i radość. Decydujesz się posłuchać tego wewnętrznego głosu. Kładziesz się z uśmiechem na śniegu, machając rękami i nogami, tworząc na śniegu aniołka, jak za dziecięcych lat. Leżąc, patrzysz w bezchmurne niebo. Pełnia księżyca rozświetla otaczającą ciemność. Dostrzegasz tysiące gwiazd migoczących wszędzie dookoła.
Nagle twój wzrok przyciąga jakiś poruszający się kształt na tle jasnego, ogromnego księżyca. Poznajesz tę sylwetkę. Pojawia się ona w niezliczonej ilości dziecięcych świątecznych historii. To sanie samego świętego Mikołaja, pędzące do wszystkich grzecznych dzieci. Dostrzegasz kontur wielkiego worka z prezentami z tyłu sań oraz sylwetki dziewięciu reniferów z Rudolfem Czerwononosem na czele. Twoje wewnętrzne dziecko raduje się z całego serca tym widokiem. Na pewno było w ostatnim roku bardzo grzeczne i zasługuje na wyjątkowy prezent. Wracasz do wspomnień radosnych świąt. Które elementy tych wspomnień warte byłyby przeniesienia na zbliżające się święta?
Co możesz zrobić, aby przeżyć je w podobnie radosny sposób? Doceń i zaopiekuj w ten sposób siebie samego. Masz nad tym kontrolę. To ty możesz decydować o tym, jaki ten czas dla ciebie będzie. Obdaruj swoje wewnętrzne dziecko szczęśliwymi, spokojnymi i zgodnymi z tobą świętami Bożego Narodzenia. Obserwujesz, jak powoli sanie Mikołaja znikają z twojego pola widzenia. Czujesz wielką radość i ulgę. Zalewa cię fala spokoju i czujesz pełny relaks. Chłodny powiew zimowego wiatru sprowadza cię na ziemię. Czas wracać do domu i ogrzać się przy kominku.
Po wejściu do chaty i rozebraniu się z mokrych ubrań, zasiadasz przed kominkiem i ogarnia cię błogi ciężar i ciepło, tak silnie kojarzące się ze spokojem i relaksem. Czujesz, jak morzy cię sen. W ostatnim momencie przed zaśnięciem dostrzegasz, że ze świątecznej skarpety nad kominkiem, wcześniej pustej, wystaje prezent, który podarowałeś sobie i swojemu wewnętrznemu dziecku. Zapadasz powoli w sen. Z każdą kolejną chwilą powracasz do rzeczywistości. Zaczynasz słyszeć dźwięki i hałasy z zewnątrz. Zdajesz sobie sprawę z tego, w jakim pomieszczeniu się znajdujesz i kto jest przy tobie. Twój oddech jest teraz bardziej energiczny. Czujesz, jak energia wypełnia twoje ciało, zaczynając od stóp, przez łydki, uda, miednicę, brzuch, ramiona, dłonie, aż na głowie kończąc. Kiedy otworzysz oczy, poczujesz radość i spokój, które zostaną z tobą aż do świąt.